Hmm, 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 zobaczmy, tu jest mega ostry sos w skali od jeden do dziesięciu, ten niby ma piętnaście i on jest śmiertelny. No, co powiedziała tutaj pani, ale spróbujmy.
Jak?
Jest ostry, ale nie zabija. A miał być śmiertelny. Oczywiście zjem go całego. Burrito, i powiesz mi, czy ci smakuje, potwier-, chcę tylko powiedzieć, że jest mega ostre. W skali od jeden do dziesięciu jest dziesięć.
Czuć tą ostrość. Jest ostre.